Jan Paweł drugi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku dokonał nowego podziału terytorialnego Kościoła w Polsce, ustanawiając nowe metropolie i nowe diecezje. Właśnie wtedy, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, powstała metropolia częstochowska. Pierwszym metropolitą częstochowskim został arcybiskup Stanisław Nowak. dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące jedenastego roku Benedykt szesnasty ogłosił nowego arcybiskupa częstochowskiego. Został nim dotychczasowy biskup zamojsko-lubaczowski Wacław Depo.
Kiedy stanąłem tak po raz pierwszy wobec prezbiterium, wobec ludzi w katedrze zamojskiej, powiedziałem, że chciałbym być tym, który przedłuża apostolskie i błogosławiące ręce Jana Pawła drugiego i Benedykta szesnastego, który mnie tutaj przysłał. I mówię, chciałbym stanąć wobec każdego człowieka tej ziemi. Skoro papież spotykał się i tak jak obecnie następca Piotra spotyka się z tysiącami i milionami ludzi, tak ja mam zaledwie, tak określiłem, zaledwie niecałe pół miliona osób wiernych na terenie diecezji i różnych również wyznań i różnych orientacji, również społecznych i politycznych, ale staję wobec każdego, kto chce wejść w moją posługę. I druga rzecz, która mnie już cieszy, że radością i nadzieją, tak jak dla całego Kościoła, są ludzie młodzi. I wychodzę im na spotkanie, najpierw prosząc, żeby wypowiedzieli swoje imię. I ja dopiero stojąc wobec nich, jestem sobą wobec nich. I chcę im pomagać, żeby z kolei oni byli sobą wobec Boga i wobec siebie nawzajem.
Arcybiskup jest wykładowcą w Katedrze Personalizmu Chrześcijańskiego Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i autorem licznych publikacji naukowych i pastoralnych. Od dwa tysiące szóstego roku był biskupem zamojsko-lubaczowskim.
Dzisiaj bez oddziaływania środków społecznego przekazu nie ma przełożenia na codzienność. Wtedy byśmy robili katolicyzm świąteczny. Dlatego właśnie chociażby Niedziela, która jest tygodnikiem, który przez cały tydzień ona ma w takim czy innym charakterze swój materiał do przeczytania, do przestudiowania, do przemodlenia. Podobnie radio, które codziennie ma prawo docierać poprzez nie tylko modlitwę, którą transmituje z katedry, czy z różnych uroczystości, które się dzieją na terenie, ale również poprzez proces formacji, czyli takich czy innych spotkań grupowych, czy świadectw ludzi świeckich, którzy tam występują i pokazują, jak oni przeżywają swoją wiarę, jak można po prostu innych również zaangażować w to, co dla nich jest już jakimś, powiedzmy, chlebem codziennym przeżywania swojej wiary. Przyznaję się, że już na każdej wizytacji, przybywając do danej parafii, ja staram się podkreślać, zwłaszcza również z ludźmi młodymi, rolę tego rodzaju środków w procesie wychowania, nie tylko informacji, ale w procesie wychowania chrześcijańskiego. I dlatego ja nie powiem, ja egzaminuję tych ludzi młodych, czy mają dostęp i czy mają pragnienie takiego, powiedzmy, spotkania się, czy to z niedzielą, czy poprzez radio katolickie, ale uwrażliwiam, bo wiem, że to jest jeszcze bardzo duży teren do zagospodarowania, czyli powiedzmy ta agresywność środków społecznego przekazu laickich i to nieraz rzeczywiście przeciwnych Kościołowi i nauce Ewangelii Chrystusowej, ona jest tak duża, że musimy coraz bardziej otwierać sumienia i nawet bym powiedział to, to pytanie, czy w katolickim domu mamy przynajmniej od czasu do czasu właśnie prasę katolicką, czy mamy książkę katolicką, czy już nie mówiąc Pismo Święte, czy zaglądamy do tego Pisma Świętego, przeżywamy je bardzo osobiście. To są pytania, które właściwie muszą stale powracać. I to jest, uważam, jeszcze wielki teren, który jest niewykorzystany w naszej pracy.